Zanim Żywia znalazła się w jego objęciach, przez umysł przemknęło jej wiele rozpaczliwych myśli i uczucia we wszystkich możliwych odcieniach. Od przerażenia do ciekawości, od paniki do przyjemnego podekscytowania. Na pewno? Z jakiegoś powodu od razu wiedziała, że on ją złapie. I nic jej nie zrobi. On nie gryzie. Na pewno. Minęła chwila, ale zaczęła się kolejna. Sekundy biegły, zmieniając się w minutę. Żywia półleżąc w ramionach Wojbora. Wpatrywała się jego wielkimi, przerażonymi oczami. Oboje ani drgnęli. Wcześniej Żywia obserwowała go z daleka, patrząc, jak jego samotna postać mija szepczących ukradkiem ludzi, nie zwracając na nich uwagi. Jak wychodzi we mgle, równie spokojny i zdecydowany, co teraz, gdy ją złapał. Nigdy by nie pomyślała, że go pozna i że znajdzie się w jego domu, ujrzy jego twarz, poczuje jego dłoń na swojej talii. Na bogów, nie, nie, nie. Przez te wszystkie lata niewielu odważyło się znaleźć się tak blisko żerca. Żywia odepchnęła się od piersi kapłana i wyprostowała plecy, robiąc kilka kroków w tył. Wojbor nie od razu opuścił ramiona. Spojrzał na swoje palce, jakby wciąż kontemplując to, co się właśnie wydarzyło. I dopiero potem spojrzał na dziewczynę. Dziękuję. Tak mi głupio, zawsze taka jestem. Nic się nie stało. Nie uśmiechnął się, ale przyglądał się jej uważniej z zainteresowaniem. Jakby to Żywia była tu tajemniczą postacią, a nie on. Dziewczyna nerwowo podciągnęła brzeg rękawa. Ku jej przerażeniu chwycił ją za nadgarstek. Co prawda nie szorstko, może nawet delikatnie. Jak na tak gwałtowny ruch, ale nadal wystarczająco ostro, by Żywia poczuła zaskoczenie. Co ty? Wojbor utkwił wzrok w jej znamieniu. Żywia próbowała wyrwać rękę z tego uścisku, ale on puścił ją jeszcze szybciej i dziewczyna lekko się zachwiała. Nie dotykaj mnie! Strach dodał jej odwagi. Przycisnęła dłoń do piersi, jakby miała na niej ranę i spojrzała kapłanowi wyzywająco w oczy. Idź już. Do widzenia. Jego twarz i twarz przybierały bryły lodu. Nie trzeba było dwa razy powtarzać i Żywia wymknęła się szybko z domu, zabierając ze sobą koszyk. Pozostawiony sam sobie Wojbor prawie osunął się na krzesło. Jego długie nogi nie zmieściły się w przejściu i zahaczyły o kanapę. Przycisnął zimną dłoń do twarzy i zamknął oczy. Musiał się uspokoić. Ta dziewczyna. Zachował się nieodpowiednio. Doszło do tego, że przez przypadek, nim Wojbor się zorientował, trzymał ją za rękę. Przestraszyłam ją.
Teraz ona też będzie się mnie bała. Przypomniawszy sobie zmianę znamia na jej dłoni, żerca zacisnął zęby. I nie bez powodu. A niech to. Nie wiem, co to znaczy, ale dość niepokojąco to zabrzmiało. Żywia prawie dała z usta nad gankiem, ale potknęła się o własną sukienkę i zawahała się, nerwowo ją poprawiając. Przestraszył cię? Nie, wcale i w ogóle o co ci może chodzić? He? Samboja siedziała na kolanach przed klombami i ręce były ubrudzone ziemią. Nie, wcale i w ogóle. Średnio ci to wychodzi. Co konkretnie? Musisz kłamać całym ciałem, nie tylko ustami. Wtedy ktoś ci uwierzy. Samboja chwilę milczała, po czym dodała cicho. To dobry człowiek i nie chciał cię straszyć. Nie przestraszył mnie. Samboja krótko się zaśmiała. <laughs> O, teraz lepiej. Żywia ruszyła z powrotem do domu. I przystanęła niedaleko dziewczyny. Zapytaj ją o nagle zgaszone świece, poznaj ją lepiej. <laughs> Tak czysto teoretycznie. Spoglądając jeszcze raz na czarne niczym noc włosy dziewczyny, Żywia przypomniała sobie, że gdzieś słyszała jej imię. Ludzie bali się Samboi. Co najmniej tak samo bardzo jak kapłana. Wytykali ją palcami i nazywali wiedźmą. Trzymała się z dala od wszystkich. Tak jak Żywia, z tą różnicą, że zamiast owiec miała świecę. I żerca. Mogę o coś zapytać? Nie. O. Śmiało. Czy ty i Wojbor? Nie. Samboja powiedziała bardzo szybko. Jakby czuła się nieswojo na samą myśl o czymś podobnym. Mieszkamy razem i tyle, jasne? Zawsze zadajesz tyle pytań? Właściwie to nie. Ach, co we mnie wstąpiło? Bez Bogny czuję się strasznie samotna. My tu idziemy porozmawiać. Słyszałam o tobie. Samboja wsadziła roślinę w ziemię z taką siłą, że ta przechyliła się na bok. Zastanawiałam się, kiedy to do ciebie dotrze, z kim rozmawiasz. Wszystko mi jedno. Nie jesteście tacy straszni, jak ludzie mówią. Samboja ścisnęła usta i zmierzyła dziewczynę tak surowym wzrokiem, że niemal dała krok w tył. A może mają rację? Może wszystko, co ona słyszałaś, jest prawdą? Nie dbam o to. Samboja potrzasnęła głową, znów skupiając się na kwietniku. Lepiej wróć do swoich pasterskich obowiązków. I nie próbuj się z nami bratać. Skąd wiesz, czym się zajmuję? Kilka razy cię widziałam. Poznawcie się bliżej.
No dobra, poświęćmy się. Chcę poznać historię. Powiedziałaś, że Bogna za mną podąża. Czy to znaczy, że jej duch nie odszedł? Dlaczego bogowie jej nie zabrali? Samboja dalej kopała w ziemi, nie podnosząc głowy. Jej ruchy stały się nerwowe. Nie miała ochoty o tym mówić. Nie wiem. Średnio ci to wychodzi. Samboja podniosła na nią wzrok i uśmiechnęła się złośliwie. Ci, którzy zadają tyle pytań, zazwyczaj zaczynają czuć złość na tych, którzy udzielają im wszystkich odpowiedzi. Dlaczego wszystko tak komplikujesz? Ja tylko zadałam pytanie. Po prostu czekam na odpowiedź. Zabawne. Żywia nagle się zorientowała, że wywiera na Samboi presję. Łagodniejszym już tonem powiedziała. Przepraszam. Powiedziałam ci już wszystko, co wiem. Samboja mówiła niechętnie i bez przekonania. Zauważywszy minę dziewczyny, westchnęła i powiedziała. Przecież wiesz, że dusza zmarłego może pozostać pod dachem jego domu przez kolejne 6 tygodni od oddzielenia od ciała. Pije, je, słucha żali swoich przyjaciół i krewnych, a dopiero potem udaje się do wyraju. Do odległej krainy, za odległym morzem, do której ptaki odlatują, by niedługo potem z niej powrócić. Samboja mówiła to tak, jakby sama nie miała nic przeciwko podróży w to miejsce. Może Bognia nie jest spiesznie przejść na tamten świat. Nie win jej za to. Odeszła zbyt wcześnie. Znała się? Nie, unikała mnie. Bo jesteś wiedźmą. Samboja zerwała kilka źdźbł trawy i podała jej dziewczynie. Co to jest? Zaparz je. Pomogą ci się uspokoić. Samboja zauważyła, że Żywia się zawahała. Boisz się, że cię otruję? Nie, wcale nie. I przyjęła zioło. Dziękuję. Dostałaś lecznicze zioło. Mogę jeszcze raz to kliknąć? Czy to się będzie po prostu to samo powtarzać? No co? Tak, gdzieś słyszała jej imię. No co ja poradzę? Czasami nie lubię takie rzeczy klikać. <laughs> Tak, czyli to wychodzi na to samo. No ale dobra, przeklikajmy to już po prostu dla świętego spokoju. La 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 la. Mogłam się domyślić, że będzie to samo, ale... Ciii. Tak, skąd wiesz, czym się zajmuję? Poznał się bliżej. Okej, pożegnaj się. Na mnie już czas. Samboja kiwnęła głową, nie podnosząc się z nad roślin. Żywia poprawiła koszyk i ruszyła do głównej żerni. Żercy.
Szła tak szybko, jak tylko mogła. Z jakiegoś powodu czuła wstyd. Zadawała tyle pytań. A co gorsza, wylądowała w ramionach kapłana. Ups. I jakiś czort skłonił ją do tego, żeby zapukała do tamtej drzwi. Bogna nigdy nie wspominała, że zna kapłana. Czyli nie weszła do domu? Mogłam się domyślić, że ta przeklęta skrzynia była przygotowana dla mnie. Żywia otworzyła w głowie ich spotkanie, próbując znaleźć jakiś inny powód, który sprawił, że zrobiło jej się tak ciężko na sercu. Wojbor zmienił się na twarzy, gdy zobaczył moje znamię. Jakby z trudem powstrzymywał złość. Dziewczyna w zamyśleniu zmięła rękaw, pod którym ukrywała nieszczęsny owal. Co on wie? Czy to naprawdę klątwa? Czy powie o tym głównej kapłance? I co wtedy, wygnają mnie z wioski? Żywia zmarszczyła brwi, potrząsnęła głową, przecząc własnym myślom. Nie ma sensu martwić się na zapas. Czas porzucić życie samotnicy i lepiej kogoś poznać. Jeśli dowiedzą się, że coś jest ze mną nie tak, zaczną wytykać mnie palcami i nazywać czarownicą. Jeszcze przed tym wszystkim i tak byłam dla nich dziwnym odludkiem. Poza tym muszę jak najszybciej dowiedzieć się, co tak naprawdę oznacza moje znamię, bo jeszcze Wojbor <laughs> odetnie mi głowę. Snując takie rozważania, Żywia dotarła do domu głównej kapłanki. Nie wiem, o co chodzi, normalna sytuacja, naprawdę. Gdy przystąpiła próg chaty żarczyni, dźwięki dopływające z zewnątrz świata ucichły, gdy drzwi z trzaskiem się zamknęły. Wewnątrz czuć było leśne zioła, sosnowiec igliwie, ale zapach był intensywny, wręcz otępiający. Na ołtarzu ozdobionym rzeźbionymi symbolami leżały ofiarne dary: świeży miód, jagody, kawałki żytniego chleba. Nad nimi wisiały amulety, kołyszące się przez lekki przeciąg. Kapłanka siedziała w fotelu otulona wełnianym płaszczem. Wpatrywała się uważnie w płomień świecy, szukając w jego tańcu przebłysków przyszłości. Jej ślepe oko lśniło niczym lustro, odbijające światło ognia. Nie odrywając wzroku od świecy, żarczyni powiedziała: Wejdź, moja droga, usiądź. Żywia postawiła koszyk na podłodze i usiadła naprzeciw kobiety. Przyniosłam trochę wyłoku. Kapłanka odstawiła świecę, zamrugała kilka razy powiekami, jakby wróciła do prawdziwego świata i się uśmiechnęła. Bez pośpiechu. Napijesz się herbaty? Nie czekając na odpowiedź gospodyni, napełniła kubek jasnozielonym płynem. Dziękuję. Chce ze mną porozmawiać? To moja szansa, by jak najwięcej się dowiedzieć. Poznałaś już Wojbora? Nieźle. Bogna go unikała. Twierdziła, że się go boi.
Czy dobrze pani znała moją siostrę? Oczywiście. Zawsze, gdy mnie odwiedzała, piłyśmy herbatę. Bogna była bardzo towarzyską dziewczyną. Teraz albo nigdy. Żywia wzięła mały łyk, otrząknęła i zapytała cicho, jakby obawiała się, że ktoś może jej podsłuchiwać. Myśli żarczyni, że mgła miała z jej śmiercią coś wspólnego? Kapłanka uśmiechnęła się, nie wyglądając na zaskoczoną pytaniem. Owszem, mgła jest dla nas niebezpieczna. I dobrze robią ci, którzy się jej obawiają. Wy młodzi ledwo pamiętacie zło, które w niej mieszka. Ci jednak, którzy ją poznali, nigdy nie zapomną obliczy potępionych. Ma żarczyni na myśli kościejów? Kapłanka kiwnęła głową, polizała palce i dotknęła knota. Świeca zgasła, zabierając ze sobą odurzający zapach sosny. Nikt nie wie, kiedy i dlaczego kościeje wychodzą z mgły. Ostatni raz zrobił to 18 lat temu, w nocy narodzin twoich i Bogny. Zabrały ze sobą wtedy wielu ludzi. Ojciec mi o tym opowiadał. Mieszkańcy wioski boją się nas, ale wiedzą, że kapłani są tymi, którzy ochronią wioskę w razie zagrożenia. Kapłanka przykryła dłoń dziewczyny swoją starą, ciepłą ręką. Żeby chciała, żeby nie zdejmowała ręki zbyt szybko, żeby zabrała rękę, żeby nie zdejmowała ręki. Żywia doceniała wsparcie kapłanki. Nie lekceważyłabym śmierci Bogny. Dowiemy się, co się stało. Obiecuję. Drzwi się otworzyły i weszły dwie kobiety. Żywia je kojarzyła, ale do tej pory nie próbowała poznawać ich lepiej. Libusza. Główna żarczyni. Główna żarczyni. Zara. Dziewczyny przywitały kapłankę jednocześnie, wykonując ten sam gest. Równie zgodnie się roześmiały i zamilkły. Witajcie, moje drogie. Przyszłyście do mojego wnuka? Tak. Możemy porozmawiać z Odolanem? Nawet nie będę komentować. <laughs> Gościu ma, że tak to powiem, 100% wzięcia. Chcemy, by nam powróżył. Spytam go, no na pewno. Kapłanka zniknęła za oddzielającą izby komnatą. Dziewczyny zachichotały, ale ucichły, gdy tylko napotkały spojrzenie nieznajomej. Cześć! Cześć! Żywia podniosła ospale rękę na powitanie i uśmiechnęła się. Tak samo nieszczerze, jak ona do niej. <laughs> Dziewczyny szybko zignorowały jej obecność i zwróciły się ku sobie, zaczęły szeptać.
Umówmy się, że nie będziesz udawać, że mnie tu nie ma, jak ostatnim razem. Też chcę z nim porozmawiać. Odolan sam zdecyduje, na czyjej uwadze bardziej mu zależy. Libusza, przestań, to niesprawiedliwe. Jeśli nie lubisz być tu ze mną, dlaczego nie przyszłaś sama? Tak bardzo się go wstydzisz, że nie potrafisz sobie wydusić ani słowa? Gdyby nie ja, Odolan już dawno by się z tobą znudził i przestał nas przyjmować. Ja się zastanawiam, po co on was przyjmuje przede wszystkim. <laughs> Bo mam wrażenie, że nie chodzi o wróżenie. Żywia nie zdołała powstrzymać uśmieszku. To jakiś żart? One się za nim uganiają. Co cię tak rozbawiło? Nic. Żywia odwróciła się do nich plecami. Wolę nie wdawać się w kłótnie. Po co szukać kłopotów, skoro i tak mają mnie właściwie za przeklętą. Kotara się rozsunęła, a kapłanka wróciła do pokoju w towarzystwie wnuka. Odolan oparł dłonie o futrynę nad głową i pochylił się zaczepnie do przodu, szczerząc zęby w szerokim uśmiechu. Tak, tak, do widzenia. Nie chciałobyśmy zawracać ci głowy. Libusza zaczęła się wiercić. Przykładała ręce do piersi, podkreślając wydatność biustu. <laughs> Wyginała plecy i ciągle poprawiała włosy. Zora natomiast stała niczym sparaliżowana, nie ośmielając nawet podnieść się wzroku na Odolana. Powróżysz nam? Ostatni raz. Ja bym tutaj dała taki fajny nawiasik nad powróżysz. Odolan chciał coś odpowiedzieć, ale spostrzegł, że w izbie jest ktoś jeszcze. Żywia napotkała jego spojrzenie. Odolan pochylił się jeszcze niżej i powiedział aksamitnym, niemal mruczącym głosem. Witaj. Hejo! Libusza i Zora natychmiast zamilkły, patrząc ze zdziwieniem na dziewczynę, która przykuła uwagę Wołocha. Witaj. <laughs> On nas nęka. Odolan wpatrywał się w nią jeszcze przez chwilę, po czym odepchnął się od ramy drzwi i wyprostował. No dziewczyny, wchodźcie. Ich postaci zniknęły za kotarą. Słychać było niski, uwodzicielski głos maga i zakłopotane chichoty dziewczyn. No na pewno zakłopotane. Kapłanka zaśmiała się cicho. Blizna na jego piersi jest niczym piętno bogów. Mag czuje i słyszy ich przekazy.
Ale nie po to przyszły dziewczyny, prawda? Żywia spuściła wzrok na swoją dłoń. Jeśli blizna Wołocha jest błogosławieństwem bogów, czy to znaczy, że jest nim i moje znamię? Moje znamie jest ich przekleństwem. Bardziej bym się nad tym zastanawiała. Takie znaki nie wróżą przecież nic dobrego. Rzeczyni spostrzegła, że Żywia zesztywniała i popadła w zamyślenia. Ostrożnie dodała. Odolan nie od razu słyszał głos bogów. Wszystko się zaczęło, gdy skończył 18 lat. To wtedy otwierają się wrota do innego wymiaru i budzą się zdolności, z którymi się urodziliśmy. Odolan słyszy, a wy widzicie? Tak. Nie widzę na jedno oko, bo każdy, kto patrzy na śmierć, ślepnie. Przyłożyła chude palce do swojej twarzy, zakrywając jedną stronę. Tym okiem widzę drugi świat. Rzeczyni, czy zobaczycie też Bognę, jeśli ją znajdziecie? Po co szukać kogoś, kto się nie ukrywa? Okej. Gdy Żywia wypiła herbatę, mogła wreszcie się pożegnać. Poczekaj chwilę. Przyniosę płótno. Kapłanka wyszła. Żywia wstała i zaczęła w zamyśleniu chodzić w tej z powrotem, trzymając obiema rękami rączkę koszyka. Za ścianą wciąż było słychać stłumione głosy. Co oni tam robią? Dziecko ty moje! Ty się lepiej nie domyślaj. <laughs> Nie dziękuję. Może się nie będziemy przyglądać. Ja podejrzewam, że tam się mogłyby dziać różne ciekawe rzeczy. Wszystko jest tutaj, zgodnie z ustaleniami z twoją matką. Kapłanka wróciła ze zwiniętym w rulony materiałem. Częściej nas odwiedzaj. Dobrze. Do widzenia. Ciekawe. Żywia nigdzie się teraz nie spieszyła i nie zwracała już uwagi na spojrzenia mijanych osób. Wszystkie jej myśli krążyły wokół słów kapłanki. Po co szukać kogoś, kto się nie ukrywa? Czy nie o tym mówiła Samboja? Bogna za mną podąża. Ale dlaczego? Tęskni? A może próbuje mi coś powiedzieć? Żywia po raz enty spojrzała za swoje ramię. Przesunęła palcami wzdłuż nierównej linii. Dotarło do niej, że stoi na środku ulicy. Podniosła głowę i rozejrzała się wokół. Nikogo nie było. Tylko ściana mgły. Jej wzrok padł na miejsce, w którym Żywia znalazła Bogna. Podeszła do niego, uklękła i jechała dłonią po ziemi. Ta droga prowadzi do naszego domu. Wracałaś. Szłaś do domu, kiedy to się stało. Przykro mi. Tak bardzo mi przykro. Jej cierpienie wezbrało nagle, rozlewając się niczym potężna i powstrzymana fala. Żywia opadła czołem ku ziemi. Proszę.
Nie dręcz się. Udaj się do bogów. Powiedz mi, co cię trapi. Przestań mnie dręczyć, zlituj się. Daj mi wreszcie jakiś znak. Jeśli nie odeszłam i naprawdę gdzieś jesteś obok, powiedz mi o swoich smutkach, póki jeszcze możesz. Co ty robisz? Żywia podrała się nogi i szybko tarła łzy. Zwróciła się twarzą do Milona. Nic. Płakałaś? Nie. Przygryzła wargę, wiedząc, że odpowiedziała mu zbyt szybko. Milon zaczął niezręcznie przestępować z nogi na nogę. Jak się masz? Fantastycznie! Kłamstwo znów nieomal wyszło z jej ust, ale dziewczyna się powstrzymała, westchnęła, niechętnie się przyznając. Niezbyt dobrze. Oboje powoli ruszyli dalej. Z czasem będzie łatwiej. No, na pewno. Tak, tak. Zwłaszcza, że to była jej siostra, której się urodził chyba w tego samego dnia, więc na pewno. Milon zaczął ściskać nerwowo ręce, rozglądać się dookoła. Kilka razy otwierał usta, ale wahał się, by powiedzieć coś na głos. A co u ciebie? Chyba się zakochałam. Żywia nie wiedziała, co to za uczucie, ale mimo wszystko odparła. To wspaniale. Tak, a... Przystanął, patrząc na majaczący w oddali dom dziewczyny. Jest u was Dragan? Nie, a co? Nic, chodźmy. Milon odprowadził dziewczynę do ganku. Pomachał jej na pożegnanie i ruszył w kierunku swojego domu. Żywia patrzyła, jak się oddala. Dziwnie się zachowuje. I czemu tamten miałby u nas siedzieć? Co jemu się nudzi w życiu? Ojciec i Mira poszli już spać. A Matula sama krzątała się po domu. W środku pachniało korzeniem mydlicy i solą mydlicy. Mama szorowała energicznie naczynia w drewnianym wiatrze. Ręce miała żółte od soli i popiołu. Usłyszawszy trzask zamykanych drzwi, podniosła zmęczoną twarz i spojrzała na wchodzącą córkę. Wszystko załatwiłaś? Tak, kapłan dał mięso, a żarczyni płótno. Żywia postawiła kosz na podłodze i potarła zziębnięte dłonie. Mama skinęła głową. Dobrze się spisałaś. I szybko oznajmiła. Dragan pokłócił się dziś z Milonem. Z Milonem? Dlaczego? Nie wiem. Dragan nic nie powiedział. Był u nas? Ojciec poprosił go, żeby do nas wpadł. Przynajmniej raz na jakiś czas. Mama odstawiła umyty garnek i zabrała się za dzban. Tarła go i tarła, jakby ten w jakiś sposób dawała upust nagromadzonym emocjom. Jutro jest dużo do zrobienia. Idź się położyć. Ile spałaś? Wystarczająco długo. Pół godziny. Gdy podniosła rękę, by odstawić naczynia, wzięła kolejne. Jej palce drżały, jakby trzymała je ostatkiem sił. Nie wydaje mi się. Żywia podeszła do matki, delikatnie wzięła dzbanek z jej rąk, by odstawić go na bok. Ja też za nią tęsknię, mamo.
Mama wybuchła płaczem, zakrywając twarz dłońmi. Żywia wciąż stała. Mama nagle wydała się bardzo mała, bezsilna wobec okrucieństwa tego świata. Objęła ją za głowę i przytuliła do swojego biodra. Zza rogu wyłoniła się Sława, która prawie nie dopiero co położyła Mirę do łóżka. Zostawiając je w tak intymnej chwili, cofnęła się gwałtownie, uderzyła plecami o ścianę, nieomal upadając na podłogę. Kto to była Sława? Nie pamiętam ci, dziewczyno. Dziewczyna poczerwieniała. Mama pospiesznie starła łzy. Zdziśniętym od płaszczu głosem wydudniła. Przepraszamy. Nie, to ja przepraszam. Mira śpi? Tak, pójdę już. Dziękuję, dziękuję. Sława wydusiła jeszcze uśmiech i szybko zniknęła za drzwiami. Mama opuściła powieki. Marnie wyglądasz. Poczekaj chwilę. Żywia wyciągnęła zioła, które dała jej Samboja. Wypij te zioła i idź spać. Nie wstawaj rano, powinnaś odpocząć. Przygotowała napar. Pachniał rumiankiem, miętą, jakąś cierpką, niepodobną do niczego nutą. Proszę. Dziękuję. Zmęczona mama. Pomogłaś mamie spędzić noc bez koszmarów. Przytknęła kubek do ust i wzięła kilka łyków. Westchnęła, trochę się odprężając. Resztę herbaty wypiła z wyraźną przyjemnością. Chodźmy. Żywia pomogła jej wstać i zaprowadziła ją do łóżka. Następnie zajrzała do pokoju Miry. Ta cichutko pochrapywała. Zmięty koc zwisał do połowy z łóżka. Mira wyglądała schludnie, ale jej rozpuszczone włosy zajmowały całą poduszkę. Sława dobrze się nią opiekowała. Ale w ogóle ciekawe, co jest tej jej siostrze. Żywia wróciła do pieca. Było chłodniej niż zwykle, więc postanowiła ogrzeć dłonie. Bez jej matki dom stał się cichy i ciemny. Żywia spojrzała na gwiazdy. Ach. Gdy Bogna umarła, spadła gwiazda. Czy już nigdy nie pojawi się na niebie? To i tak bez znaczenia. Chcę znaleźć tę gwiazdę. I już nigdy nie stracić jej z oczu. Będę sobie wyobrażać, że do światu duszy Bogny. Błąkającej się po czarnym morzu, gdzieś bardzo daleko, pod opieką bogów. Żywia nie spieszyła się z powrotem do swojego pokoju. Pokoju, w którym wciąż leżały rzeczy jej siostry. Patrzyła przez okno na mgłę, która poszerzała swoje granice, gdy tylko zniknęło światło dnia. Żywia nigdy nie bała się nocnej ciszy. Tym razem jednak wszystko wydawało się jakieś inne. Płomień jedynej świecy, której nie zgasiła, zaczął drżeć. Żywia zamarła. Bogna?
Nie wiedziała, dlaczego powiedziała akurat jej imię. Chłód muskający jej kark nie pochodził jednak od żywych. Świeca zamigotała jeszcze bardziej i w końcu zgasła. Żywie zakryła usta dłonią, próbując dostrzec cokolwiek w ciemności, ale na próżno. Nie wahając się ani chwili dłużej, opuściła rękę i uważnie rzuciła pytanie w mrok. Bogna, to ty? Czuła lęk i zarazem złość. Nie miała już dużej ochoty wsłuchiwać się w każdy najmniejszy szmer. Wstawać każdego ranka, by wpatrywać się w poszarpany owal na nadgarstku. Chciała poznać odpowiedzi. Żywia odskoczyła do lustra i ściągnęła przykrywającą ją szmatkę. O, bardzo przyjazny widok. Nie sądzę, aby odkrywanie luster akurat po śmierci zmarłego było dobrym pomysłem. Po odbiciu patrzyła na nią siostra. Ta jedna. Okej, troszkę creepy zakończenie, ale okej. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie tego odcinka. Jeśli się Wam podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. A my widzimy się już w następnym odcinku oraz innych seriach na moim kanale. Do zobaczenia.